Witam was serdecznie, cooperator z tej strony. Ze mną był <laughs> Kortma oraz Luki w przeciwnej drużynie.
Cześć.
Cześć.
No, to zaczynamy zabawę. Pierwsza...
Zabiłem się granatem, bo mi się... O, wiecie, jestem za tobą. Ty poszłeś na statki, nie?
No, na statki biorę tego...
No to czy poczekaj na mnie. No, na mnie. Nie umiem się
Dobra.
Jest, wygrywamy.
wysłowić.
Ruski wygrywają.
A idź, do czołgu idziesz? Nie, nie.
Na razie czekam na was.
O, jestem.
Jedziesz?
Jestem.
Haha, Rosja wygrywa.
I gdzie idziemy? Do czołgu?
No, może do czołgu.
Dobra, to płyń, płyń, Stasiu, Staś.
<laughs> Stasiu, co to jest?
Nie no, ja tak zawsze mówiłem, albo Rysiu do kolegów w szkole.
A no, pamiętasz?
Ale wszystkie flagi nam przejęli, no to niemożliwe, no gdzie.
Z czego ja A przejąłem? Ja A.
Zaraz tutaj będzie zemsta.
A czekaj, ej, 5 na 4 jest.
Aj, nóż bojowy.
5 na 4 jest, no wiecie co?
No wybrałem taki <laughs> serwer.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Proszę. Nie gadaj.
Coś tam przyjechało.
Jestem ostatni, bo jeden raz dedłem, bo o, helikopter, zaraz go wciągnę, ściągnę go, nie ściągnę go. Ej, szybko idź, jedź do A, jedź do A.
Przy następnej rundce. Jadę, jadę, jadę. Tam widziałem jakiś pojazd po
Ach, ja go próbuję ściągnąć.
Będę szybszy.
prawej.
Ej, ten, co ty go chciałeś wtedy, ten, czekaj, F3 i będę po tej stronie. Bo jest fajnie. Dobra, uwaga, czekaj, czekaj, ja już wysiadam.
I czekaj, ja muszę zamknąć.
Czekaj. Na razie może nie wysiadaj. Podjedziemy kawałek, ale...
Dobra, jestem za tobą.
Dobra, to powoli podjeżdżam. O.
A ktoś przejmuje.
No nasz.
Ej, ja mam, a to ja mam RPG też.
O, widzę wroga po lewej stronie. O.
A zaraz koniec, kurde, koniec. Dobra, to ja może pojadę autkiem. Bo jest szybkie.
Przyjąć przyjęliśmy,
Haha.
A czekaj, wróg jest tutaj.
ale...
To byłem ja, to jestem ja.
Łukasz.
Ajajaj.
Lubię zabijać z czołga. A, drugi czołg. Wal się.
A, żem to zrąbał.
Czekaj, ja z RPG ściągnę.
Gdzie on mi się schował?
No.
A, asysta przy zabiciu.
Eju, helikopter mnie zabił.
Asysta przy zabiciu, asysta przy zabiciu. Mam.
<laughs>
I dobra,
Ej, ale zniszczyłem go, zniszczyłem go.
No, jesteśmy trupami.
Tego Łukasza zniszczyłem. Dobra, ja jestem w A, ja pojadę autem, jak jeszcze zdążę, raczej nie zdążę.
Ale ha.
ja dwie asysty dostałem.
Dobra, jedziemy.
Asysta przy zabiciu. Ja dwie asysty.
O matko, kto to w ogóle jest?
No to sobie jeździliśmy.
Jest, wygrałem!
Ja nie wiem.
Haha!
Ej, tu ma taki nick babel, ja myślałem, że babcia ma taki nick.
<laughs> Wygrałem!
No serio, wyrósł.
Ha, ha, ha. A nikogo nie zabiłem, a
Ej, ale to nie fair, bo wiesz dlaczego? Bo wy...
O, kurde, ja nie mogę wsiadać.
Ej, ja będę helikopterem latał.
Dobra, to bierz helikopter, ja biorę tego gamonia, czołgusia.
Chodź.
Ja też biorę czołgusia.
Bo nie, bo ja nie mam gwarancji na latanie, to idę do ciebie.
Aha, spoko.
<laughs> Ja nie mam gwarancji.
Albo nie, pójdę do samochodu, bo...
O, gitara.
Ja sobie pływam czołgusiem w wodzie.
Obserwuj nas. Łukasz, gdzie ty jesteś? Ja jadę do D. Albo do C, bo jest bliżej. Albo nie, do D, bo jest fajne.
To
Albo nie. Kurde, nie wiem teraz. Bo w C mogę skampić, a w D nie.
C!
To jadę do D.
No obojętnie gdzie jest, kurde.
Jadę do D, nie pisuj, dziecko.
<laughs>
Nie mogę, dobrze.
Coś tu lata.
Ej, szybko chodź do D, bo ja tam przejmuję, a ja nie mam. Ej, na ten, kto przejmuje, to głupio.
Dobra, zarzucam ręczny, jedę.
No, ale fajne wnętrze, jak w Euro Truck Simulator 2.
<laughs>
Znasz tą grę?
Eurotruck?
No.
Widziałem ją, widziałem, ale niestety nie miałem okazji zagrać.
Aha, a ja mi się zdawało, że ty kiedyś nagrałeś.
Ja utknąłem czołgiem w dole.
Ktoś to podbijanie. Do B teraz.
No, już zaraz będę. Dobra, obstawa.
Jesteś? Ja tu słyszę czołga, a ja się boję.
Stasiu.
Po lewej mamy helikopter, tylko to nie nasz.
A teraz do C, do C, do C.
Dobra, ktoś tutaj będzie lądował. Ojejku.
Co? O, ktoś przyjmuje.
Z naszych?
Nie. A ktoś przejmuje.
Kto ma czołga?
Nie, przejął ktoś z wrogów, ale teraz z naszych.
A kto ma czołga?
O, przejęcie flagi.
Ja nie.
Ja jestem czołguś.
Tak?
Dobra, gdzie teraz jedziemy? Bo ja głupio tak. Kurde.
Dobra, na A, na A. Ja tam wolę dostawać ten jakiś rozkaz, żeby tam się dostać. O!
Ostrzeżenie!
Jezu. Uciekamy.
Ostrzeżenie! Daj. Nie umiem ostrzec.
Muszę się schować. O, nie mogę się cofnąć.
Dobra, ja wysiadam, ja z RPG.
Dobra, zjedz go, jakbyś mógł.
RPG działa.
Schował się po prawej stronie.
Prawej? Uwaga, ja ci na ratunek płynę.
Mhm.
Znaczy nie płynę, kurde, idę.
Niestety, zepsuło się.
Nie! A! Ja się boję, ja się boję.
Ale z was cwaniaki, ja B przejmuję.
Ktoś tu mówił o B? Aha.
Przejmuję, je, przejmuję.
Eju, bym go zabił.
Teraz jebać odrzutowiec.
Ej,
A, odrzutowiec!
ten, co był w czołgu, nie, on wyszedł z czołga, ale bym go zabił teraz. A chciałem go z RPG, z tego czołga, a on wyszedł.
On tam dalej stoi, cholera jedna.
No ej, będą przyjęli, jeju, je tak nie wolno.
To. Ja przyjąłem, gościu.
Gościu. Ej, dobra, tam jest samochód. A gdzie jesteś?
Ja dalej koło tego czołgu, ale tego gościa nie ma już, wiesz?
No to ja po ciebie przyjadę.
Oła, heli mnie zabiło.
Przyjadę po ciebie.
Nie, nie musisz już, jestem martwy. <laughs>
Martwy?
Mhm.
A powiedz, się, ja po ciebie przyjadę.
Dobra, idę na lotniskowiec na polu. Teraz jestem koło... Co to jest w ogóle, C?
C, ja jestem przy C.
Dobra.
A, zabił mnie helikopter.
Helikopter, cholerstwo.
Ej, ten Berny. Berny, Berny.
On ma 30 level, on mnie nie lubi też.
Wiem, widziałem cię. Tu jesteś, leżysz, jakbym był medykiem.
Leżę.
To ja bym cię uleczył.
Z samolotem, przynajmniej z tym nie będę...
A ja czołgusiem przejmuję D.
Bo on też mnie atakuje.
Ej, ja czołgusiem przejmuję D.
Helikopter. A i tak wygrywamy na razie.
Też mnie strzela! Ach, to ten samolot był. Nie, ja tego nie lubię, ja go nie lubię.
A ja to nadrabiam. Ej, Dawid, ja nadrabiam.
On ciągle w tym helikopterze siedzi i gnije w nim.
Teraz czekajcie, idziemy na D?
No ja idę właśnie, bo mnie teraz zabił ten helikopter.
Jej, przyjąłem flagę.
Ktoś tam...
A nie, to mój.
Ej, ładnie.
A, ktoś mnie strzela! Nie!
A nie. O Jezu, czołg jest ten.
Weź, ja ich nie. Babel.
Muszę się cofnąć.
Babel mnie O, dobra, ej. Nie, bo ja nie mam chyba...
Czekaj. Nic nie widzę, tam jest czołg, przejmuje nam C.
Wiem, widziałem, on mnie właśnie zabił. Ja teraz pojadę czołgiem, bo ja mam czołga.
Dobra. Ja też tu się z nim bawię w chowanego.
Ciekawost?
<clears throat> Ale trochę mało ludzi, ale fajnie jest.
Ajdź, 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 ale on mnie nie lubi.
Zabił cię? Ej, ty jesteś w czołgu? To ja za tobą chyba jestem.
No, no, no. Spróbuj go zdjąć. A on skoczył do tego, do działa będzie biegł.
Jeju, weź, kurde, wszystko nam przejęli. Nie, ja jadę do D, jadę do D, bo tam chyba nikogo nie ma. Weź, wrąbałeś we mnie.
Wyskakuję z niego. Jedziesz czołgiem, to ja wskakuję. Jestem na działku.
Dobra, to pilnuj mnie. Żeby mnie nikt...
Dobra. Nic tu nie goni na razie. Nic się nie schowało.
Dobra, w D jest czysto.
Mamy ten helikopter z tyłu.
Czysto, helikopter.
A, co za chamstwo. Dlaczego tak jest?
Bernie.
<laughs>
A, widzę wasz zniszczony czołg.
Ja bym tego Bernego, kurde, zabił z RPG, ale jakoś coś mi nie idzie. Ej, dobra, ja pójdę. Ja pójdę.
Ej, jakby coś, to ja wam 3 flagi przejąłem.
Ja nie mogę. A ile ty masz w ogóle? Ale 800, aha.
Jej, a ja sobie czołgusiem jadę po całej mapce.
Lu.
Co? Czołgiem? Ja jadę autem.
Ja jestem czołgiem.
Ja teraz lecę helikopterem i mam wroga naprzeciwko.
Ej, to ty byłaś w helikopterze, ej, ktoś... Ja bym mógł do ciebie wsiąść.
To ja jestem ten, ja akurat nie prowadzę.
Aha, myślałam, że prowadzisz.
Tylko ta cholera mnie teraz goni. Kijowo.
Dobra.
A widziałem gościa, który cię gonił. Helikopter cię gonił, nie?
No, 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 dokładnie.
No to widziałem, uciekałeś przed nim.
O, jesteś tu.
<laughs> Co?
Nie, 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 czołg, czołg, czołg. Ej, widziałeś jakiegoś gościa, Łukasz, przy...
Nie zepsuj, nie zepsuj.
Kortma, no widzę cię.
Nie dedaj mnie.
Czemu nie?
No bo to złe jest.
Dlaczego zginąłem?
Bo to złe jest. Cię z RPG zasadzę i będziesz płakał.
Tam mordować się, mordować. Mi tu nie idzie w ogóle. Co tu znowu?
A myślisz, że ja mam 5-0, a ty 4-0. Widzisz, jesteś lepszy ode mnie.
Nie ma się czym chwalić, jeszcze nic nie zabiłem.
Gdzie Dawidek się schował? A może tam?
Ktoś mi ewidentnie chce z czołgiem ściągnąć, no.
Aha, to ty jesteś w czołgu? Nie.
Tak, tylko że...
A nie, bo tu taki myślałem, że to ty jesteś w czołgu, a tu... Nie, to jakiś inny gościu jest. Łukasz, przygotuj się na klęskę.
Chryste, panie.
Bo B przejmujemy, haha, a ty nie. Dobra, idę po moją furę.
Asysta przy krytycznym zabiciu.
Chwa, jak ja tego nie lubię.
Jeju, abym Łukasz cię zabił, byłem za tobą.
Martinez.
Co? Przejechałem cię?
Nie, Berny mnie zabił w helikopterze. Ciekawe skąd ma... A nie! Czekaj, ja bym...
Ja mu wszystko przejmuję.
Mamy czołg.
<laughs>
Ty, ja się tak nie bawię. Straszne. Więcej graczy by było. Czemu nie chcą dołączać?
Ten Berny mnie głupi jest, bo on ciągle deda mnie. Nie rymuje się.
<laughs>
O dobra, ej, mam samolot, ale nie mam gwarancji? Nie.
A ja spróbuję wskoczyć.
A ty jesteś tutaj, siemka. No cześć.
Siemka, siemka.
No cześć. Ej, wiesz co ja ci zrobię? Czekaj. Tutaj ci podsadzę. Takie dwie, takie ładne. O, i pojedź sobie. Ciekawe, czy buchnie.
<laughs> Nie wybuchnie.
No, ale ja widziałem na necie.
Plum, plum.
No weź. Co za... To jest nie fair. Ała. No i weź, zabiłem się teraz.
Spróbuję...
Gdzie wy jesteście?
Ja?
Jak tak
Czekaj, ja muszę po bazie.
Ja spróbuję załatwić tego gamonia w helikopterze, ale coś mi nie wychodzi.
Gdzie wy jesteście?
O, ja teraz będę miał czołga. Coś nam nie wychodzi dzisiaj. No nie, nie, nie.
Mi tak samo nie wychodzi.
O, leć, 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 leć. Jezus ma... Jakim cudem on mnie zastrzelił? A, to jest straszne.
Co
Ja mam...
<laughs>
ty masz? Odrzutowca miałeś?
Tak, wylądowałem w wspaniały sposób.
Ale ty masz chociaż 7-0 i mam 8-0. I ty masz 2000 i mam 1000.
A helikopter? Teraz jak mi pójdzie?
Ja jadę czołgiem do B. I proszę mnie nie bić.
Jakim... A, cudem! Kurczę.
Uwaga, zaraz koniec.
Szlag, nie udaje się.
Zaraz koniec.
No.
I żeby była inna runda, ale ja nie lubię Myanmar. Czy jak się to wymawia?
Ojejku, jejku. No. Kurde, przepraszam chłopaki. Co jest? Nagrywam, ludzie. Co wy tu tak wchodzicie?
Jeju, tam ktoś był. Nie, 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 nie.
Ej, Ber...
Wiesz co, bym zabił tego Berny. Berny, ale On ma 16-1, on ma 16-1.
Wiesz, jakby co, to ja byłem w tym wagonie. Ej, w wagonie to ja byłem.
On, no, a właśnie.
Yeah, 0-0, nikt mnie nie zabił, a ja nikogo nie zabiłem.
Mi brakuje 1 006 269 X.
Mi brakuje 12 382.
Dobra, jedziemy helikopterem?
Próbujemy jeszcze raz? Ostatnia rundka, co nie?
Ej, kurde.
Spróbujemy.
Dobra, to statkiem pojedziemy, ale szybko, bo oni nam przejmą, a to są źli chłopcy.
Ciekawe, jak Harrierem się lata.
Im.
Dobra, to ja pojadę tym motorówą.
Harrier, ten samolot, który ma wystartować, a mi nie chce wystartować.
Ha. Może nie masz ten uprawnień.
Masz ten pan? No.
Jezus!
Co?
O matko. Lecę. Jednak. <laughs>
<clears throat> Joju, nasz, jak fajnie. Dobra, ja idę szybko, szybko, szybko do A, czy ja go przejmę, czy nie, ale muszę.
A, wyląduję?
Ja miałam asystę. Jakby coś, ja byłem w helikopterze. Ja miałam asystę.
Dobra, ale ja muszę przyjąć A, ja muszę.
<clears throat>
Jak ja was tam koszę.
Jest dobra. A w ogóle Łukasz, ty w ogóle jesteś trzeci i masz 52 punkty, a ja będę miał...
Gram. No, bo miałam asystę.
A ja będę miał 200, a ty nie.
I myk.
Miałam asystę przy zabiciu.
A. Ej, ty też tu przejmowałeś? Nie wiedziałem.
Tak, zaraz wpadłem. <laughs> Dobra, obstawię.
Czekaj. Aha, czołga se wezmę. Chodź do czołga, tu są dwa czołgi.
Bierz. Bierzesz, który bierzesz?
Ten, bo też jest fajny.
Dobra. To ja biorę sobie go. Hop.
Uwaga, patrz, leci helikopter. Uwaga, leci, leci. Czy go zabiję?
Nie widzę nic. Ciężko.
Nic, nic, nie idzie, nic, nic.
Jest, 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 jest. No zgiń! Ale uparciuch.
Zginął?
Nie, kurde, ostatnie trzy strzały. Trzecia seria nie poszła tak, jak powinna. A, asysta przy zabiciu. Ładnie, udało się. Wow. <laughs>
A ja teraz RPG chciałem go zostawić.
Ej, a jakby coś, to ja Dawid do ciebie strzelałem z tego samolotu, to byłem ja.
Ta?
No. Ej, Marcin Czosnek!
O matko.
Ej, Marcin jest z nami?
Ej, schował się tutaj.
No? Ja przed chwilą Marcina zabiłem.
Pomocy.
Ja zabiłem Marcina.
Ej, ale Marcin...
Wow.
Ej, fajnie, że jest tutaj z nami.
Tylko on nie wie, że my nagrywamy.
No.
Spoko, nie przejmujcie się, a ten, co to miałem mówić? Pamiętacie, tam jest takie jedno miejsce, gościu się skampił takim czołgiem tam.
Widzę cię, za tamtym jestem.
Tam poszedł, tam jest koleś i się skampił tym.
No to pójdę go skampić.
Maszynką. O!
Ej, a jaka ta...
Ale on jest tam czołgiem.
A nie, bo ty masz fajną broń, kurde. Ja go kiedyś wylosowałem tą broń. Ona jest fajna.
Ja se kupiłem AEK. Broń.
A ja nie.
Karabin.
Ja kupuję fajne, jak wyglądają.
Dobra, przejmujemy, przejmujemy.
Ja idę do D.
Na C jest obstawiony.
Ty?
Tym czołgiem, co tam stoi. Ja nie mam tego ciężkiego jakiegoś działa, żeby to załatwić.
Kurde, Marcin mnie zabił! A miał 8 życia mu... 8 życia mu zostało, ale Marcin...
Ja widziałem na necie,
A, asysta przy krytycznym zabiciu.
jak koleś miał jedno HP, a zabił gościa.
<laughs>
Ej, Marcin Przasnek 2-2. Nie no, ja nie umiem grać, mówię.
Ja cię zabiłem, Dawid.
Czym się przejmujecie? To jest dla zabawy. Ale się mi tu skampił.
Dawid!
Aaaa!
Dawid, ja cię zabiłem.
Ej Łukasz, ty masz tą fajną broń.
No? Wow. Bo sobie ją kupiłem.
Weź. Ej, a który masz level?
A, szósty.
No
O jest.
Dawid, jakby coś, to ja cię zabiłem.
właśnie, ja tą... Ej, aha, ja widziałem na filmiku, jak tamten gość z tamtego miejsca kampił Berny.
No właśnie, on tam właśnie kampi mi. <laughs> Nie mogę się wydostać.
Ale ja na tym internecie to widziałem, jak on kampił.
Berny nagrywa?
Czekajcie, teraz B. Nie, to tam jeden, tak miałem w swoim, w pierwszym filmiku miałem taką kampę.
Czekaj.
Hop, hop, hop. Zobaczmy, czy coś tu może jest.
Ej, weź, zabiłeś mnie.
Wiem, lubię zabijać.
Ej, ty masz hełm?
No wow.
Ktoś tu jest.
Hełm.
Na A mamy wrogów.
Ej, patrz, co napisałem na czacie.
Widzę, widzę.
Ej, Łukasz.
A widzę, widzę.
Ach, ten czołg.
Dobra.
Berny 7-0 ma. Nie, 6-0.
Nie lubię gościa.
Ja też nie.
Ja lubię wam przejmować flagi i właśnie takie coś się dzieje.
Zaraz idę po niego.
Taka magia przejmowania flag.
Weź, kurde, ja za kamieniem siedzę. Jak on może mnie skampić?
Jak?
Ej.
Albo ma coś... Problem z połączeniem? Wy też to macie? What the fuck?